Witam serdecznie. Kolejny zestaw przewodów, plusowy, minusowy, przewód pięćdziesiąt milimetrów kwadrat z grubymi konektorami zakończonymi termokurczami czerwonymi dla plusa i czarnymi dla minusa. Zestaw przewodów będzie wykorzystywany do podłączenia przetwornicy w magazynie energii. Gdyby Państwo potrzebowali takie zestawy, potrzebowali stałej współpracy wykonawstwa, zajmujemy się tym od siedmiu lat. Mamy zastosowanie w tych przewodach. Te przewody mają zastosowanie w wielu różnych konstrukcjach, rozwiązaniach, od właśnie fotowoltaiki po magazyn energii, po różnego rodzaju pojazdy, zestawy Big trzy, zestawy naprawcze, instalacje samochodowe i różnych pojazdów rolniczych, budowlanych, a także kopalnianych. Nawet zdarzało nam się robić przewody do lotnictwa, do samolotów. Zapraszam do stałej współpracy. Kontakt na kable spawalnicze kropka p l.